Jest, jest.
Z daleka ode mnie.
Widzę ją. Może być tu? Masz jak strzelać? Witam serdecznie na kanale Team Brothers, ja jestem Wower. I dzisiaj badamy Ice Cave'a. A konkretnie chcemy zbić Ice, Ice Worm Queen. Mam nadzieję, że nam się to uda. Jedziemy, jest ze mną Ragnar dzisiaj.
Siema.
Próbujemy to we dwóch zrobić. Zobaczyć od razu, jak tam dotrzeć w sumie. Nie jestem pewny, czy pamiętam drogę, ale raczej próbujemy, nie?
Mhm.
To dwóch to nie jeden. Ty coś tam zapamiętałeś drogi, ja coś zapamiętałem, to się to ogarnie. Dobra, tutaj dotąd można dolecieć tylko. To już latające się blokują. Jedziemy z tym. Czekaj, ja lecę pierwszy. Użyję sobie tylko zupki szybko.
Ja to sam.
Ale tu jest stary full, full focus, nie?
Jakby...
<laughs> Takie skupienie, hopie.
Ja na, ja na, ja, ja na luzie, bo ja tylko strzelam.
<laughs> Czasami wyleci ci przed mordą, stary, i musisz szybko ten. Musisz szybko tarczę odpalić, nie? Dobra, tu jest ten gostek. I prosto, nie? Dobra, masz spadochron?
Mam.
Dobra, tu będzie pewnie bitka. Dobra, jesteśmy na dole.
Już nie ma drogi odwrotu.
Kryształu tu jest mnóstwo, nie? Do sfarmienia. Nie wiem, czy farmić go, Mati, bo ja mam w sumie miejsce tak i tak. Ale miejsce chyba by trzeba było zostawić na horny, nie?
Nie.
Idzie, idzie, idzie. Montuj. Leżeć. dwanaście pereł dał. Dobra. Idziemy dalej. tysiąc pięćset zużycia mi ten wytrzymałości zabrał.
Idzie.
Ale szybko strzela ten łuk, nie?
No. Zarąbisty jest ogólnie.
Dobra, żabniko żelu nie brać, nie? Chociaż on dużo nie waży. Ale polimer zostawiam. Lecimy dalej. Nam pleców gdzieś robili. A lecimy. Ty, tu jest od Freya z dim, yy, ten, Dimetrodon. Dimorphodon.
Ale nie wiadomo, czy są.
To było prosto, nie?
Tak, cały czas prosto.
Leci, leci.
Idzie.
Horny żabniko żel. Patrzę jak tarcza. tysiąc dziewięćset. Jak szybko zbijesz kolejnego, to jeszcze się uda. Teraz na ostatniego worma jest ta tarcza. Dalej. No, jesteśmy w dobrym miejscu. Dobra, tutaj skaczemy.
Ale lecisz pierwszy tam.
Tutaj płyniemy w sumie bardziej na prawo. Tutaj, gdzie było to przejście? Tutaj, nie? Nie. To było w wodzie? W wodzie. Tutaj, o właśnie. Tak, dokładnie tutaj, nie?
Tak.
Ciekawe, czy tu mogą być wormy. Jeszcze tu nie... dwadzieścia pięć minut cooldown. Czekamy, nie? Czy co?
No.
Dobra, lecimy dalej. Cooldown zszedł. Ja się szybko przebieram. Mleczko, zupki chińskie. Uhu! Lecę. No, nie trzeba spadochronu. O, calculating. Calculating.
To leć do przodu.
Jest, jest.
Z daleka ode mnie.
Widzę ją. Może być tu? Masz jak strzelać? To. To. Jakie to jest bydle wielkie. Sięgnie do ciebie?
Sięgał, sięgał, ale zachodzę od tyłu.
Ty, on ciebie leje. Chodź tu, fleć.
No mówiłem, żebyś dalej leć, żebym ja miał ten, z daleka, żebym był.
Ty, ja spadłem. Wal go, Mati. Rzucił mnie. Montuj go. Montujesz go.
Tak.
Rozpieprzył mi tarczę. Dobra, mam drugą. Leci na mnie. Montuj, montuj.
Montuję.
Nie wiem, czy to się tak uda. Stary, on nawet nie krwawi. Rozpieprzył mi kolejną tarczę. Dostałem. Dostałem solidnie. Biegnę. Walisz go?
Wale.
Ginę.
Lecie potami od wiwerny.
Nie, to się nie stakuje. Dawaj. Ostatnia tarcza.
A krwawi chociaż?
Nie wiem. O, o.
Bardzo, bardzo krwawi.
Ja zginę, Mati.
Bardzo krwawi już. Nie poddawaj się. Masz czas, żeby się leczyć.
O, nie mam tarczy już. Nie mam czym się bronić, ja jestem na hita. Tego mogę jedynie montować, stary.
Wyrzucam tutaj.
Gdzie? Nie wiem, czy zdążę.
Tutaj wyrzucam w dół.
Nie wiem, czy zdążę zgarnąć. Bo jestem serio na hita.
Wyrzuciłem już na dół.
sto procent jest na dole? Widzisz ją?
Tak.
Gdzie? Gdzie jest?
Tutaj gdzie stoję, zrzuciłem na, zrzuciłem na dół, tu gdzie stoję.
Ja jej nie widzę, Mati.
Kurde mać.
Montujesz go? Krwawi w cholerę.
Montuję.
Ja się leczę. Muszę go zaś wyciągnąć, to go zaś montujesz, co? Krwawi już przeokropnie, nie?
Tak, tak, tak. Ale ulecz. U, ulecz się na spokojnie, spokojnie, bez stresu.
Nie ma... Nie mam tarczy. Nie mam pieprzonej tarczy. Czyli trzeba jeszcze ten, te najlepsze tarcze, stary. cztery pięć tarcz na niego. Przynajmniej wiadomo. Leczę się, leczę cały czas.
Kiedyś wyjść musi.
Zaraz mi mleko zejdzie, to użyję jeszcze mleko. Ona się nie regeneruje też dobrze?
Wątpię.
Ale hardcore, rzeźnia. Ale bije dużo. Dobrze to eku było. Spodnie mi rozpieprzy teraz z hita. Kaptur zakładam. No nie mam już nic ten, nic z eku. Ty, ja mogę tu grappling hookować, stary.
No co ty gadasz?
No, sprawdziłem teraz.
Ej, zniknęła.
No. Czas. Czas poszedł i chyba dlatego. No dobra, to skacz na dół. Tam ile na niego jest? siedem minut minęło tylko. Za długo chyba był w ziemi.
Nie wiem, ale wiedziałem, że za długo. Kurde, Maciu, on już tak krwawił.
No ale następnym razem, Mati, już wiem jak go zrobić. Wezmę jeszcze jedną tarczę więcej.
A ja akurat teraz mam tarczę dla ciebie. Nietypowa, perwersyjna.
Oh my god. Ale lipa.
Jeszcze tej tutaj trzeba poszukać.
Ona już znikła pewnie. Ja tu podbiegłem, ale jej nie widzia-, nie było widać.
Dobra, to łap tarczę, jeszcze jedną. Ona pewnie wpadła pod tekstury, muszę gdzieś wyrzucić tak, że wiesz.
To tutaj, tu nie ma raczej tekstur. To jest git chyba. Ja ją od razu złapię. Dobra, mam. Kurde mać. Ale szkoda. Lecimy dalej, nie?
Tak.
Za długo była w tym, pod ziemią i chyba się... O, trudno, następnym razem będziemy wiedzieli. Siodło na płaszczkę. Pistolet. Prosty pistolet. Ale lipa.
Tam musimy iść.
Kurde, tu się nie da przejść.
Gdzież?
Idę, idę. Nie ma ice wormów, Mati, raczej. Bo tu jest chyba tylko boss. Bariera jakaś.
Tam musimy iść, Pawlo. Po artefakt. A tam się wychodzi chyba.
O, wystraszył mnie. Dobra.
Zbieraj zdupczamy.
Mam miejsce.
Tego się nie da. Tak wleciał. Sekundka. Hehe. A może i ta. Sowa, dzięki za słupka wielkie, pozdrawiam. Ale z tym Iceworm Queenem trochę mieliśmy kłopot, bo... No krwawił już jak cholera, tylko że zniszczył mi wszystkie tarcze, co miałem, nie? Cztery tarcze. Wszystkie poszły, Eku też mi rozpierdzielił i to ciężko było już dalej.
Ja, ja byłem już na hita, nie?
Ty na hita? No ja, ja się podleczyłem. Ale kurde.
Ja też, ale byłem, byłem na hita ogólnie. Teraz bym nie trafił.
Sięga tam aż do końca. Czyli we trzech to jest easy, stary. Jakbyśmy jeszcze jedną osobę teraz mieli, nie? Bez problemu.
Stary. Tam musimy iść.
Ja bym jeszcze jakiś kryształ zebrał. Jest. To nie mogę tam wbić. Ale tu kryształ jest. Ja mam jeszcze, Mati, dość sporo wagi. <laughs> No, sporo tarcz, ale co z tego, jak wszystkie zniszczył, nie?
Spoko, zbierz.
Ten worm. Jedna więcej tarcza. Ta nam poleciała ze zrzutu teraz. Ale więcej, jedna więcej tarcza i kurde. Jest zrobiony. A zniknął nam, kurde, niestety.
Następnym razem już będzie... Następnym razem już go zrobimy.
O, następnym razem bez problemu, bo już wiemy mniej więcej, jaki silny jest i tak dalej, nie? Ja tu cały ten kryształ chyba sfarmię. Dobrze, że wagę zrobiłem.
Szkoda, że ja nie wziąłem grappling hooka.
No ja wziąłem, żeby sprawdzić i widzisz, mówią, że nie można, można hukować. Spoko, dzięki, trzymaj się.
Stary, dawaj, dawaj.
No stary, kryształ potrzebujemy, żeby tarczę naprawić. Dobra, już przeciążony. To już nie zbieram nic. Lecę.
Wyrzuć kamień.
Wyrzuciłem. No, wyrzuciłem cały. trzysta kryształów, stary.
Dobra.
Aha, my tu mamy iść, nie? <laughs> Dobra, dawaj. Ty. Bez przesady. <laughs> Mam nadzieję, że nie trzeba... A mogę skakać jeszcze i tak, dobra. To masz coś kryształu?
Czekaj chwilę, zaraz ci powiem ile. dwieście osiem.
Hmm.
Ale mogę jeszcze nazbierać, nie?
No to dawaj, to farm to co tu jest.
Także jeszcze tutaj pozbieram.
Te perły, kurde.
Idź dalej, a nie tu.
Korny dwadzieścia cztery, czemu dalej? Już nie będzie chyba tych wormów, nie?
Jak nie będzie, mogą być.
To na razie.
Dobra, już więcej nie mogę.
No to jazda. Chodzimy. Co byś powiedział, jakbyśmy golema nagrali?
Nie lubię go robić.
<laughs> Za dużo hukowania. Co? Bo drop jest przepiękny. Zobacz to. Albo ktoś tu zginął od nich.
To jest od nich, czy od kogo?
Nie wiem, nie sprawdzałem lunetą. Ale no ogólnie one tu nie latają przecież, nie? Ile tu jest kryształów. Szkoda, że to trzeba wszystko zostawić.
Dobra, i tutaj w sumie koniec Duna. To jazda, nie? Mam nadzieję, że tam nie będzie żadnego tego. Fajny wylot jest z tej jaskini, podoba mi się. Gdzieś Łuki wylot z jaskini? Wodospadem, chłopie. I w dół. <laughs> Zobacz to.